Dzień dobry, serdecznie witam na podsumowaniu miesiąca listopada. Kończyliśmy listopad kiepsko. Widzimy, że panele są przykryte śniegiem. Pierwsza połowa listopada była kiepska, z jednym małym wyjątkiem. Druga połowa była fajna. W skali roku listopad jest najgorszym miesiącem. Styczeń, luty były lepsze. Pocieszeniem dla listopada jest fakt, że grudzień będzie na pewno gorszy. Jeżeli chodzi o twarde dane, to widzimy, że temperatura już spadła nam do 6 stopni Celsjusza. Temperatura paneli 6 stopni, czyli minimalnie cieplejsza niż temperatura otoczenia. To widać, że było bardzo mało słońca i faktycznie nasłonecznienie wyniosło tylko 43 kWh na metr kwadratowy w porównaniu na przykład z kwietniem 180. No to jest przepaść. To też wynika z tego, że tego dnia jest bardzo mało. Mamy 271 godzin dnia w porównaniu do prawie 500 godzin dnia w lipcu. Także tu już jest bardzo skromnie. Ubyło aż 60 godzin w stosunku do października, a za to przybyło nam dużo chmur. Produkcja na moim dachu prawie 370 kWh. Od początku roku wyprodukowałem 9952 kWh. To jest 1048 kWh do KWP. Wynik już przyzwoity. Dachowi postawiłem cel 10 000 kWh i raczej, jeżeli nie będzie awarii, to w grudniu ten wynik zostanie osiągnięty. Jeżeli chodzi o instalację gruntową, 216 kWh produkcji w miesiącu listopadzie. Od początku roku 6512 kWh, czyli 1085 kWh do KWP. Tutaj wynik jest bardzo dobry. Na tym wykresie pokazuję średnią wieloletnią, kolor niebieski, z aktualną produkcją. Listopad był trochę poniżej średniej wieloletniej. Oczywiście to nie był taki wstyd jak w październiku, kiedy produkcja była dużo niższa od średniej wieloletniej, ale no szkoda, że październik, listopad są gorszymi miesiącami niż średnia wieloletnia, ponieważ spowodowało to już, że rok 2020 nie jest liderem produkcji. Został wyprzedzony przez rok 2018. Tutaj widzieliśmy, że kolorem zielonym zaznaczyłem rok 2020. Od samego początku prowadził, miał nawet bardzo wyraźną przewagę w kwietniu. Potem trochę to spadło. W miesiącu październiku zrównały nam się wszystkie 3 lata, czyli 2018, 19 i 20. No i widzimy, że listopad roku 2018 był lepszy i rok 2018 w tym momencie prowadzi. Jeżeli chodzi o zużycie gazu, Niestety w listopadzie zużyłem go aż 96 metrów sześciennych. To jest trochę więcej niż rok temu. Kosztowało mnie to 192 zł i od początku roku na cele grzewcze zużyłem 1538 zł. Zużycie prądu z sieci energetycznej pobrałem aż 897 kWh, co daje mi w tym półroczu już 2431 kWh pobranego prądu. W tym samym czasie do sieci oddałem nadwyżki fotowoltaicznej 229 kWh. Od początku drugiego półrocza 3246 kWh. Widzimy, że więcej oddałem niż pobrałem, ale niestety z tej wartości zakład energetyczny pobierze mi 20% i do mojej dyspozycji zostanie tylko 2597 kWh, czyli moja rezerwa stopniała do 166 kWh. Tyle jeszcze mogę zużyć energii, żeby wyjść na zero. No, widać, że raczej to będzie w grudniu niemożliwe i będę musiał dokupić prąd na to półrocze. Bilans energetyczny, czyli różnica między tym, co przesłałem do sieci energetycznej, a to, co wziąłem, to jest 668 kWh na moją niekorzyść. Tak to wygląda na wykresie od marca do września miałem dodatni bilans energetyczny, a listopad jest najgorszym znowu miesiącem 2020 roku. Najwięcej energii pobrałem w stosunku do tego, co do sieci wysłałem. Moja autokonsumpcja wyniosła 141 kWh, czyli 38% całej produkcji zostało przeze mnie od razu zużyte. Od początku roku wyprodukowałem tyle prądu, że gdybym chciał go kupić, zapłaciłbym za niego 5772 zł. I ostatnia informacja to są koszty ogrzewania klimatyzacją. Widzimy, że one wzrosły i w sumie na 3 klimatyzatory zużyłem 291 kWh. Dzięki tym klimatyzatorom zużywam mniej gazu na cele grzewcze, ale no jak widać będę musiał w grudniu już za ten prąd zapłacić, będę musiał go kupić, ponieważ nie starczy mi mojej produkcji rocznej z tej fotowoltaiki. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam na podsumowanie grudnia. Do usłyszenia.